Dom opieki złożył zamówienie, które poważnie zaniepokoiło dostawcę. Zdecydowanie wyróżniało się na tle innych. Mężczyzna musiał powiadomić policję i był to krok w dobrą stronę. Dzięki jego podejrzeniom porażająca prawda wyszła na jaw. Sytuacja zszokowała samych funkcjonariuszy. Dom opieki do tej pory funkcjonował dość sprawnie. Musiał zostać zamknięty przez jedno zamówienie. Kiedy w progach placówki pojawiła się policja, funkcjonariusze zaniemówili. Dom opieki musiał zostać sprawdzony przez policjantów. trzynastego kwietnia policja została powiadomiona przez dostawcę, że w lokalnym mogło stać się coś złego. Mężczyzna był przerażony, bowiem pod wskazany adres miał dostarczyć ogromną liczbę worków na zwłoki, dwadzieścia pięć sztuk. Centrum Rehabilitacji i Opieki w Andover w stanie New Jersey w U S A natychmiast zostało skontrolowane przez służby. Kiedy weszli na teren placówki, włosy zjeżyły im się na głowach. Pierwsze swoje kroki skierowali ku kostnicy, znajdującej się w Z informacji, które uzyskali, wynikało, że mogły być tam złożone jedynie cztery ciała. Ku swojemu przerażeniu naliczyli aż siedemnaście zwłok, a jedno z ciał znaleziono też w szopie, dopiero potem zostało przeniesione do kostnicy. Jak można się było spodziewać, tak ogromna liczba zmarłych jest związana z szalejącą pandemią. Brakowało testów i środków ochrony osobistej. Według New York Times, w Andover zmarło w sumie sześćdziesiąt osiem osób. Niestety, u dwadzieścia sześć z nich wcześniej stwierdzono. Śledczy uważają, że to bardziej niż pewne, że COVID dziewiętnaście przeniósł się na innych podopiecznych placówki, a przez liczne choroby współistniejące zaatakował wyjątkowo agresywnie, doprowadzając do śmierci. Testów na nie wykonano na wszystkich zamieszkujących dom opieki, ponieważ zwyczajnie ich brakowało.
Teraz policja będzie przypatrywać się sprawie. dwa. Sytuacja domów opieki w U S A jest bardzo zła. Brakuje nie tylko testów, ale też leków, którzy podopieczni stale przyjmują, personel z kolei narzeka na brak środków ochrony osobistej. Amerykańskie media podają, że na COVID dziewiętnaście choruje tam już trzydzieści pięć tysięcy seniorów oraz pracowników, a aż pięć i siedem dziesiątych tysiąca osób zmarło. Źródło?